No, dobra, witam w drugim materiale.
Trzecim.
W trzecim, sorry już. Trzecim to już.
W trzecim odcinku maratonu to cheater jest.
Patrz. Jaki cheater?
W trzecim odcinku maratonu.
Co, jaki cheater? Pa, ile ja na niego łusek
Czekaj. Daj mi dokończyć. W trzecim odcinku maratonu Combat 4.
wydrąbałem.
Mam nadzieję, że wam się maraton spodoba.
Patrz.
No ale czemu mi się jak zawsze nie mówią nara?
A na razie.
Bo jeszcze nie kończy.
Wiem, gdzie snajpa.
Wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego nie mówimy nara? Bo i tak wszystko robimy, bo i tak zawsze robimy odcinek.
Nasz.
Bo i tak się widzimy.
Patrz. Wiesz, gdzie snajpa?
Tylko uważaj, żeby ci tu nie wziął.
Wow. Ej. A tam jesteś.
Ja już tak się właśnie.
Coś mówiłeś?
Ale nie.
Właśnie.
Dobra, się teraz tak kamp na nich.
Ta broń jest też kozacka. I teraz będę odwalał snajpera, era, era, era. Nie, może z tej wieżyczki będę strzelał.
Mam nadzieję, że dobijecie 28 łapek.
Więcej! Jak 28 łapek?
40. 40 łapek.
40 łapek i jest następny odcinek.
Żartowaliśmy, prawda?
Widziałeś, jak gościowi życie uratowałem?
Tak, tak. A żartowaliśmy przecież, prawda? I tak robimy zawsze odcinek po odcinku.
Właśnie. Ale proszę dać tym razem lajki. Muszą być lajki, bo inaczej nie będzie odcinków. Z panem Kubą.
Elo. Wczoraj nagrywaliśmy odcinek chyba o 22 coś.
Tak. Macie już go na YouTubie.
No. A poszliśmy spać o 24.
Patrz, stąd można...
O 24 poszliśmy spać, prawda? Bo ty mnie jeszcze dokuczałeś.
No wiem. Ja go nawalałem poduszkami. Patrz co tu... Pa, jaka to jest kozackie.
No widzę, jaka to gorzyca.
Gryn... Aj, zapomniałem. AW.
Nie ma z granatów.
AW.
Tylko teraz nie zejdź z tego. Matko, ty chłopie, ty w ogóle w to grać nie umiesz. <laughs> Odezwał się ten, który nic nie gra w to.
O kurde, to nasz, spokojnie.
Nie wiem, się to
Nie reaguj. Ja se tu stanę.
No, to jest taki taki cheater.
Czyszczę terenik.
Patryk to jest taki cheater jeden.
Wow!
Ja nie lubię cheaterów, naprawdę, ja wam powiem. Oni tak cheatują, że z cheaterami nie da się żyć.
W razie czego wziąłem kałasznikowa.
Nie no, da się żyć z cheaterami.
Ale słabo.
<laughs> Nie wiem powiedzieć.
O kurde, poczekaj. Coś ich tam za dużo.
Już ciemno to nagrywanie jest, więc dobrze. Nie, nie ma ich w ogóle. A, jest. Maraton dobija 5 łapek w górę. Jak pod tym maratonem ogólnie całym będzie 20 łapek w górę, to się będziemy bardzo cieszyć.
Ja tu kontroluję.
Będziemy, jak będę częściej przyjeżdżać do Patryka, to będziemy częściej robić maratony.
Właśnie.
Co tydzień.
Ej, no właśnie. Ja tu kontroluję teren.
Dawać co tydzień.
Czysto. A nie, nie czysto.
A tam gościu była, to nawet cię nie zauważył.
Ej! Dobra.
To jak to cheater, jak ty w niego z 50 kulek ładowałeś. Tam jakaś pista. Ej no, co to jest? To cheater jest, prawda?
Ej, no to jest typowy cheater. Teleportuje się gdzie chce, kiedy chce i jak chce. Patrz.
To jest ten.
No ty. Nie gadajcie, że on żyje.
Ale w gry... No właśnie, przecież ty w niego ładowałeś może mniej, więcej niż 100 kulek. A dobra, już. Zaczął. No. Albo po prostu źle strzelowałeś, prawda?
Nie, dobrze celowałem, tylko że ten.
Cheater jest.
Nie no, ja idę na ich respa.
Chamski cheater.
No wiem, chamski cheater. I im będę im tą grenade'a rzucę, jak ktoś będzie wybiegał. Patrz.
A później możesz znowu wziąć granata?
No. Poczekaj, byleby mnie szybko nie zauważyli. Bo przejdę na ich tereny. O kurde. Dobra, to są nasi, myślałem, że to są wrogowie. Pilnuj tu, dobra? Ja idę pilnować.
Tak, to było. Czekajcie, tylko weźmij. Aha.
Wszedł na górę. Wiem, gdzie on jest.
Nie da się strzelać.
Kurczę! Ale to był cheater. Ja jeszcze w niego strzelam, wiesz?
Tak, strzelałeś?
Idę sobie po broni. Czy ona była na dole? Nie, ona była wyżej.
Tak, 5 minut nagrywania już jest normalnie.
Właśnie, po ludzku.
Jak my wariaty.
Robimy maratonik.
No jak my prawie 40 minut robimy nagrywania.
To jak tam się na górę?
Ze wszystkich ma.
Jak tam? A, tu się wchodziło na górę.
Jak my mamy już chyba z 40 minut maratonów, prawda?
Poczekaj, o tam u góry będzie ziomek, to ja wszystkim mogę życie uratować.
Wrzucimy wam może jeszcze za tydzień, może będzie kolejny maraton, prawda?
No.
Ale ja nie wiem.
No to głupi jestem. <clears throat> No właśnie polecam <clears throat> mój kanał,
Właśnie polecam kanał Kuby.
który ma jedną subskrypcję, trzy trzy subskrypcje.
5 czy 3. Ja mam 5, więc ja też chcę subskrypcję. Proszę o subskrybowanie. Pod każdym odcinkiem chcę widzieć jednego suba. Bardzo o to proszę. Nawet więc widzę cię. Kurde.
Jak chcecie, żeby był kolejny maraton, to dobijcie pod ostatnim filmem 10 łapek w górę albo 5.
Chcę tu się.
5 łapek w górę, okej?
Tam.
Okej, dobra, okej.
Poczekaj, który się... Mam cię.
To przecież to jest cheater jakiś.
Wiem, ale wygraliśmy.
To ile oni, jak mało mieli tych, to by tych punktów, prawda?
No, ja lecę na górę.
Żeby zastrzelać. No dawaj, może nagrywamy maraton Enemy Front.
Nie, nie wiem. Dobra.
Byśmy się tak dali o...
Ale ty przechodzisz przedostatnią misję. Łocie, panie, won!
Czemu ja? A czemu ja?
No bo jesteś fajny.
Jestem dobry, no właśnie.
Ty jesteś to genialny, wiesz. Ty dawaj. No to dziękujemy za oglądanie.
Elo!
Spodziewajcie się odcinka z Enemy Front.
Elo!